Tam zaraz idę. Siemano.
Cześć.
Siemano, to ja mordę ogoliłem 2 dni temu. Coś wam pokażę. Wprowadzam nową ziemię do dżungli bananowej. <laughs> Idziemy. Dawno filmu nie było, co nie?
No to proszę. Do widzenia.
Grosze znalazłaś? Pieniądze to podkładki.
Do widzenia!
Patrzcie na to. Patrz ta. <laughs> Nowe amortyzatory założyłem. Nasrałem do golfa trochę ziemi. <laughs> Oczywiście standardowo. Trochę ziemi z dziadygą. Kwaśnucha wziąłem też od Profita, czyli też z tej firmy. Także golf jest pojemny, co nie? Tak da się, ale to tam jeszcze nic. Patrzcie tu. <laughs> Da się. To więc tak, proszę ja was. Mówiłem już nieraz w filmach, że zacznę używać trochę innej ziemi. Made in Nature. Ala Ziemia Uniwersalna. Masterra żyzny czarnoziem. Jak widać, wszystko kwiaty, wiecie, ma jakiś tam w sobie nawóz niby. Zawiera próchnicę, szeroki zakres stosowania, rzadsze podlewanie, odżywianie do 6 tygodni. Zawiera koks. Tak, zawiera koks. I chcę ją potestować. Ogólnie jest na necie dostępna, nie jak ciężko dostępna z dziadkiem. Mordujecie mnie z pytaniami. Także spoko. To co? Czas na rozładunek tej oto rakiety.
Zdziwieni. <laughs> 5 minut mi to zajęło. Tak, przyspieszyłem. Także sezon znowu powiem, zaczynam prawie. Patrz to na to. Tak jak mówiłem. Nowa ziemia. Ziemia. Co to za firma? No, Masterra. Używaliśmy ją nieraz na trawę. Wertykulacja. Potem jest ta właśnie ziemia rozsypywana po wertykulacji i dosiewana trawa. Rośnie jak wściekła, nie? Torf ogrodniczy kwaśny. Wiadomo, też ma się borówki, trzeba zrobić porządek z tymi borówkami. Tam jakieś inne kwaśnolubne jeszcze mam, które mają niedobór, że tak powiem. No i dziadzio podłoże do kwiatów. Ta koksu nie ma, ale wiecie co, ciekawi mnie ta. I zrobię test. Po prostu zaznaczę, będę na przykład worek ziemi pod jednego bananowca i zobaczyć, czy różnica jest, nie? I na przykład worek ziemi tamtej. Wiadomo, tak ma jakiś koks, jest ciężejsza i jest taka dosyć czarna. Ciężejsza, no a mówiłem już przed chwilą. Także zobaczymy, ale patrz ta na to jeszcze. Zobacz ta. Tata w końcu mnie dotaszczył kupę, kupę, kupę. Swojską żyzną kupkę. I co? I zaraz trzeba jechać do sklepu. Postawić tacie browara za to. Także to na tyle, co mnie tutaj... A nie, to się odbija dźwięk. To na tyle dzisiaj tak o ziemi chciałem powiedzieć, pokazać. A, bo jeszcze do ziemi idę. Nawet nie wiem, ile worków kupiłem. Chyba że ktoś z was liczył. <laughs> Mastery 3, 6, 7. Profita 3, 6, 7, 8, bo jeden jest z tamtego roku. 8 tamtego, 7 tego, 3 kwaśnego. Na razie idę robić film. Pozdrawiam się, Manara.